Moją pasją jest dirt jumping, skaczę na rowerze wyczynowo. E, Od czego to się zaczęło? Zaczęło się głównie od tego, że poznałem kumpla Gracjana, którego spotkałem w Siedliskach. Gracjan pokazał mi swoje trasy, oprowadził mnie po nich, użyczył nawet swój rower, który kosztował wtedy dwanaście tysięcy złotych. To dla mnie był po prostu kosmos. W wieku trzynastu lat patrzyłem na niego jak na Boga. Szczerze, szczerze mówiąc, chciałem mu dorównać, chciałem być no, najlepszy, szczerze mówiąc, no, o czym każdy marzy, dążę do własnej pasji, o tym, żeby być najlepszym. Co robiliśmy? No, Gracjan miał kilka hopek, fajną trasę zjazdową, na którą mnie po prostu zabrał, dał mi kask, ochraniacze i, no, i powiedział śmiało. <laughs> No ja tak no, metodą prób i błędu, szczerze mówiąc, zjeżdżając raz, wychodząc, zaliczając gleby, bo było naprawdę ich dużo. Byłem mega podekscytowany tym, że, że w ogóle coś takiego istnieje. Nie wiedziałem, szczerze mówiąc, wcześniej, że istnieje taki sport, z którym po prostu można się tak zająć. Od dziecka czułem się po prostu mega aktywną osobą, jeśli chodzi o fizyczność. No i dobrze się w tym odnalazłem, bo bardzo, bardzo mi to pomogło i popchało mnie do przodu. Byłem bardzo aktywną osobą na W F-ach czy gdzieś. Nauczyciele widzieli po mnie, że, że jest jakiś potencjał w tym, jeśli chodzi o aktywność ruchową i fizyczną. No i starałem się jakoś w tym dążyć dalej do tego. Co dalej się wydarzyło? No, główkowałem, bo kawałek miałem do niego, żeby dojeżdżać, żeby zrobić to u siebie. Miałem kawałek wolnej działki, którą starałem się wykorzystać. Najpierw wykopaliśmy ze znajomymi małą dziurę, z której po prostu utworzyliśmy lądowisko i skocznię. No i z czasem, z roku na rok coraz więcej tam rzeczy po prostu budowaliśmy. Łapaliśmy przeróżnych sponsorów. E, pani Hadam z liceum bardzo dużo mi pomogła. No naprawdę jestem mega wdzięczny tej kobiecie. E, Dirt Podgórska, bo tak to nazywamy, e, jest moim miejscem, gdzie trenuję e, na co dzień. Zazwyczaj w sezonie letnim, ponieważ w zimie ciężko nam utrzymać hopki, żeby po prostu tam jeździć. Zimą bardziej zajmujemy się sportami ekstremalnymi związanymi ze śniegiem. No jeśli chodzi o hopki same, to jest troszkę ubogo, ponieważ posiadamy jedną hopkę na twardo, ale również posiadamy gąbki, w które można po prostu skakać miękko, tworzyć przeróżne ewolucje i lądować w mięciutkie gąbki, gdzie się nam nic nie dzieje totalnie. No jeśli chodzi o ten sport, jest bardzo niebezpieczny, są kontuzje, są upadki, są bóle i naprawdę to jest sport dla ludzi, którzy, którzy są naprawdę zdeterminowani i dążą do swoich celów twardo. Można do mnie zajrzeć, ja jestem jak najbardziej mega otwartą osobą, lubię pokazywać, uczyć nowych rzeczy, szczególnie jeśli chodzi o maluchy, bo jeśli chodzi o młodzież, o takie małe kajtki, no to jest mega, mega po prostu rzecz, że, że mogę coś takiego komuś pokazać. Czym ktoś jest młodszy, tym po prostu jest dla mnie to jakąś bardziej fascynacją i ekscytacją do tego sportu.
No, myślę, że, że to może być kolejny adept, który po prostu podtrzyma tą kulturę tak jakby tego sportu w Dynowie, bo bardzo by mi na tym zależało, żeby ktoś dalej to kontynuował. Nie, że tylko na mnie się skończy, będzie Kuś senior, tylko po prostu ktoś młody przejmie to. Widzę dużo osób, którzy już przyjeżdżających tutaj z okolic, że po prostu podoba im się to miejsce, lubią tam do mnie przyjeżdżać i mnie to jak najbardziej cieszy. Dlatego też gdybym zobaczył kogoś młodego lub e, mamę z dzieckiem, która przychodzi i pyta po prostu o to miejsce, to jasne, jak najbardziej, zapraszam. Pasja, działajmy razem!